Komputer hula od rana do nocy. Dobra, i tak miałem go sprzedać.
Elo. E, dzięki za jeszcze. U, kucie, kucie, biedroneczka taka. Taka. Czemu ona jest na, moje, na moim czole? Dobra, nieważne. W ogóle się nie boję biedronek, w ogóle. O Jezu. Dobra, nieważne. Siódemka. O, dobra, nieważne. <clears throat> To um, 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 nie będę nic komentować. Nie będę komentować. Lepiej. Nie będę lepiej komentować. Eee, nie boję się, damy na trójeczkę. Osy też się nie boję, ale damy na szósteczkę, bo mogą być lepsze rzeczy. Co kurwa? Tego też nie będę komentować lepiej. Ogółem, o, o, ogółem to mieliśmy na obozie i to mieliśmy na obozie to świństwo i ogółem się tak wystraszyłam, że chciałam już dzwonić do mamy, żeby po mnie przyjechała. Fajnie. Piąteczka. Kuci, kuci, tego też się nie boję, damy na dwójeczkę. A to... Kuci, kuci, tego też się nie boję. Dzięki za oglądanie. Bye!